Jesteśmy dziś w Porsche Cayenne. Pokażemy Wam, jak rozpoznać rodzaj radia w tym aucie oraz jak zamontować w tym Porsche, jak i w kilku innych modelach, Android Auto i CarPlay. Wisienką na torcie będzie tu opcja oglądania filmów z YouTube'a na ekranie radia, bo jak wiadomo, interfejsy Android Auto i CarPlay na to nie pozwalają. Zapraszamy! Cześć! Jesteśmy ekipą sklepu Hadron i zajmujemy się doposażaniem samochodów od dwudziestu pięciu lat. Zostaw nam subskrypcję i łapkę w górę. Dla Ciebie to tylko moment, a dla nas motywacja, by pokazywać Wam efekty naszej pracy, robić poradniki czy testować dla Was sprzęt. A teraz przenosimy się do Porsche. Jak mówiliśmy, jesteśmy w Porsche Cayenne, ale taki montaż można wykonać także w Porsche dziewięćset jedenaście, Cayman, Boxster, Macan, Panamera i innych. Lista jest pod linkiem, jaki znajdziecie w opisie tego filmu. Rzecz druga to radio. Nasz montaż dotyczy radia P C M trzy jeden. One zasadniczo wyglądają tak samo, ale jeśli ktoś chce się upewnić, jakie ma radio, to trzeba wcisnąć jednocześnie przyciski Source i Info i już wszystko jest jasne. Radio to P C M trzy jeden. Skoro mamy to już wyjaśnione, możemy podłączać nasz moduł, oczywiście wyjmując najpierw radio. Niestety trzeba się tu także dostać do wnętrza samego radia i dość precyzyjnie zamontować jeden z elementów zestawu montażowego. On nam będzie przechwytywał dotyk z matrycy radia. Dlatego nie rekomendujemy tu samodzielnego montażu. Na taki montaż można się umówić u nas. Kontakt jest oczywiście w opisie tego filmu. Możemy teraz podłączyć zasadniczą część całego zestawu, czyli sam moduł Android Auto i CarPlay. Po takim montażu nic nie tracisz z oryginalnych ustawień radia. Działa oczywiście też oryginalna kamera cofania, a do menu modułu przechodzisz przytrzymując przycisk Navi. Widać już, że moduł działa. Przypomnijmy tylko, że z iPhone'em, czyli CarPlay, działa tu bezprzewodowo właściwie od zawsze. Android Auto z telefonem na Androidzie powinno zadziałać bezprzewodowo od Androida jedenastego w telefonie. Składamy teraz wszystko, zobaczymy, jak to działa i można oddać auto klientowi. Po wejściu do auta i włączeniu stacyjki przechodzimy na A U X a, to konieczne do obsługi dźwięku, i moduł automatycznie łączy się z telefonem po Bluetoothie. Całość dość wygodnie obsługujemy z poziomu dotykowego radia lub kierownicy multimedialnej.
Nie będziemy tu powtarzać też, czym są te interfejsy Android Auto i CarPlay, bo rozumiemy, że wiecie, czego szukacie, jeśli oglądacie ten film.
Hadron.
Jak wiadomo, Android Auto i CarPlay nie pozwalają na oglądanie filmów z YouTube'a, co jest zrozumiałe, ale nasz moduł ma opcję mirror linku, czyli klonowania ekranu z telefonu na radio i tak można oglądać filmy z YouTube'a. Link do modułu i kontakt do nas są w opisie tego filmu, więc tam zajrzyjcie, jeśli chcecie tak doposażyć swoje Porsche. Tymczasem do następnego razu.